Czy w Polsce potrzebny jest powszechny pobór do wojska?
Znaczy, wie pan, żeby sobie na to odpowiedzieć, trzeba zadać pytanie tym, którzy decydować o tym będą. Decyzja taka powinna wynikać z oceny zagrożenia bezpieczeństwa naszego państwa, z oceny zagrożenia wojną wielkoskalową. Jeżeli w tej chwili szef B B N-u, pan Siewiera, mówi o tym, że wojna nam grozi za dwa lata, pan premier Tusk mówi, że za trzy lata, to znaczy, że liczyć się należy z tym, że ich informacje są na tyle wiarygodne, które powinny skłonić rząd polski do podjęcia decyzji o powrocie do powszechnego poboru. Teraz dlaczego? Po pierwsze dlatego, żeby żołnierzy, którzy będą objęci tym poborem, odpowiednio przygotować do tego, co mieliby robić w czasie wojny, czyli do misji żołnierzy, którzy będą dobrze wyszkoleni, którzy będą zgrani w pododdziałach bojowych, którzy będą gotowi do tego, żeby być pełnowartościowymi żołnierzami w czasie bojowego użycia. Zatem wydaje się, że politycy, mówiąc o tym, że wojna już za progiem, powinni być przygotowani do podjęcia właśnie takiej decyzji, bo ona z tego zagrożenia, z poziomu, poziomu zagrożenia powinna właśnie wynikać.
No, my budujemy armię, wielką armię, która ma odeprzeć Rosjan. Jesteśmy przecież krajem frontowym. Politycy jednej czy drugiej władzy zawierają kolejne kontrakty na kolejne uzbrojenie. Tylko właśnie, panie, panie generale, czy dzisiaj ma kto z tego uzbrojenia strzelać i czy w przyszłości, pana zdaniem, jeśli na razie poboru nie będzie, czy będzie miał kto strzelać?
Na pewno nie. <clears throat> Nie mamy takiego potencjału żołnierzy wyszkolonego do obsługi-, do obsługiwania i posługiwania się tym sprzętem, który teraz politycy swoimi decyzjami kupują od kilku lat. A zatem wyszkolenie żołnierza, czy to artylerzysty, czy czołgisty, to jest proces półtoraroczny co najmniej, aby ten żołnierz nie był mięsem armatnim. Przypomnę, że jeszcze niedawno wyśmiewaliśmy armię rosyjską, że na front wypychają mięso armatnie żołnierzy niewyszkolonych. Więc wydaje mi się, że politycy mają świadomość tego, że my sobie na, ta, na to pozwolić z naszymi obywatelami nie możemy. A zatem oni muszą być przygotowani, muszą być wyszkoleni, muszą być zgrani bojowo w ramach kompanii, batalionów, brygad i dywizji. To jest proces wieloletni. Jeżeli mówimy o tym zagrożeniu, to decyzje są pewnie e, koniecznymi. Natomiast na dzień dzisiejszy żadna rezerwa, ani pasywna, ani aktywna, nie prezentuje sobą takiego poziomu wyszkolenia bojowego, aby móc dysponować tym sprzętem, który w tej chwili do armii dopływa. Ten potencjał armii zawodowej, który mamy na dzisiaj, jest potencjałem rażąco niewystarczającym do tego, aby obsadzić wszystkie stanowiska armii, które by były wykorzystywane w czasie działań wojennych.
Panie generale, a jak taki pobór i takie szkolenie miałoby wyglądać? Czy to byłby powrót takiego dawnego wojska, że młody człowiek po prostu idzie do wojska na kilka miesięcy i tam jest szkolony? Jak to powinno wyglądać? Nie mówię, jakie są pomysły, tylko jak to pana zdaniem powinno wyglądać, żeby rzeczywiście zapewnić zastępowalność tych żołnierzy i przygotować kadrową gotowość?
Generalnie modeli jest kilka. Takim modelem, bym powiedział, ciekawym jest model szwedzki, gdzie żołnierze są powoływani na kilka miesięcy do armii, gdzie są szkoleni w określonych specjalnościach wojskowych i potem są powoływani okresowo co jakiś czas na doskonalenie tych umiejętności. Jaki my model przyjmiemy, trudno powiedzieć. Powrót do starego modelu, czyli służba co najmniej dwunastomiesięczna w naszych warunkach pewnie by się sprawdził, bo uważam, że od intensywności szkolenia zależy stopień przygotowania żołnierzy do tego, żeby byli pełnowartościowymi żołnierzami. Czyli pobór, czy to pobór powszechny obejmujący całą populację kwalifikującą się w danym roczniku do poboru, czy tylko część tych, którzy spełniają warunki pod każdym względem i zdrowotnym, i psychicznym, każdym tych, które komisje lekarskie by ich zakwalifikowały. Sądzę, że jest to poziom około osiemdziesięciu do stu tysięcy żołnierzy każdego roku.
Panie generale, a czy należałoby zmienić trochę wyobrażenie o wojsku? Bo cały czas, kiedy mówi się o takim powszechnym poborze, no to przypominają, przypominają nam się poprzednie lata, jakieś właśnie informacje o wojskowej fali, o tym, że należy z chłopca zrobić mężczyznę, a może należałoby społeczeństwu po prostu uświadomić, że taka jest potrzeba, że potrzeba bronić ojczyzny. No i w związku z tym potrzebujemy po prostu ludzi, żeby ich wyszkolić na porządnych żołnierzy, przynajmniej na takich, którzy będą umieli trzymać karabin czy gdzieś w tym wojsku współpracować, a nie po to, żeby ich po prostu w tych koszarach przeczołgać.
Oczywiście na barki polityków spada odpowiedzialność za podjęcie takiej decyzji i na barki polityków spada również odpowiedzialność za przygotowanie społeczeństwa do takich decyzji. Społeczeństwo trzeba przygotować i wydaje się, że w obliczu tych eh, prognoz pana eh, ministra Siewiery czy pana premiera Tuska warto by skupić się na tym, aby nasza propaganda, nasza mm, polityka eh, informacyjna skupiła się na tym, żeby społeczeństwo do takich decyzji przygotować, bo one w obliczu wojny będą koniecznymi i one nie mogą być decyzjami spóźnionymi i one przynajmniej powinny być podjęte co najmniej na rok przed prognozowaną wojną. A zatem społeczeństwo na dzisiaj jest na pewno nieprzygotowane do takich decyzji, takie decyzje trzeba podjąć i wydaje mi się, że rząd powinien podejmować decyzje takie, które pozwoliłyby takie programy dedykować społeczeństwu pilotażowo, czyli wąskiej grupie ludzi poborowych, którzy byliby poddani właśnie takiemu szkoleniu, aby przetestować kilka modeli rozwiązań, które będą przede wszystkim spełniały oczekiwania armii, ale również będą wypełniały oczekiwania polskich obywateli.
A może jeszcze jakieś zachęty finansowe, bo przygotowując się do tej rozmowy przejrzałem kilka raportów dotyczących właśnie wojskowości w Polsce i okazuje się, że w ciągu dekady, jeśli wzbogacimy się o około pięciuset kołowych wyrzutni rakietowych typu HIMARS czy tych koreańskich wyrzutni, no to po prostu będziemy potrzebowali operatorów i kierowców. Takich ludzi na przykład, którzy mają prawo jazdy C plus E, będzie potrzeba o około tysiąca osób więcej. Takim ludziom, z tego co zdążyłem się zorientować, wojsko płaci około pięć tysięcy złotych na rękę. No to jak taki człowiek pójdzie pracować na tirach, to zarobi więcej. To może właśnie też zachęty finansowe powinny się pojawić.
Znaczy sięgać trzeba po te wzorce, które Amerykanie swego czasu stosowali, tak zwane bonusy finansowe na dzień wstąpienia do armii, znaczące, wtedy to było, bodajże jak pamiętam, kiedy byliśmy w Iraku, około dwudziestu tysięcy dolarów i bonus na wyjście dla żołnierza, który opuszczał armię po wyszkoleniu, podobny bonus i inne uwarunkowania, inne ulgi, w tym i podatkowe, które pozwoliły temu obywatelowi wejść bardzo sprawnie w to życie cywilne. Więc wydaje się, że trzeba się pochylić nad wieloma rozwiązaniami, które by skłoniły tych Polaków do tego, żeby chcieli być żołnierzami, żeby chcieli szkolić się, aby tą zdolność, o której pan mówi, osiągnąć, bo przecież przy tej ilości sprzętu, którą my będziemy dysponować niebawem, to trzeba co najmniej jeszcze raz tyle wojska niż w tej chwili mamy, czyli poziom trzystu tysięcy na pewno będzie poziomem na wojnę niewystarczającym. A zatem trzeba budować nowe modele, szukać rozwiązań i widać wyraźnie, że nie szuka się takich rozwiązań, które by skłoniły właśnie obywateli do tego, żeby chcieli być żołnierzami, również przez to, co, o czym pan mówi, przez dedykowanie im bonusów finansowych na dzień wejścia do armii.
Panie generale, pan mówi, że trzystutysięczna armia na wojnę nie wystarczy. To ilu my potrzebujemy żołnierzy w takim razie?
Jeżeli ma być sześć dywizji w samych wojskach lądowych, inne rodzaje wojsk, marynarka wojenna, siły powietrzne, wojska specjalne i inne wojska, które w tej chwili budujemy, to potencjał trzystu tysięcy to jest moim zdaniem dużo za mały, aby wypełnić te struktury, które w tej chwili są budowane. Ja mówię o strukturze czasu wojny, nie czasu pokoju, czasu wojny, a zatem trzysta tysięcy będzie tą strukturą, znaczy tą wielkością znacząco niewystarczającą. Żołnierze rezerwy, wyszkoleni żołnierze rezerwy, żołnierze rezerwy, którzy mają wypełnić struktury jednostek wojskowych, muszą być wyszkoleni, muszą czekać na swój czas, gdy przyjdzie wojna, a ten potencjał na wojnę w stosunku do etatu pokojowego wzrasta co najmniej dwukrotnie, a zatem przekroczy cyfrę tą tajemniczą cyfrę trzystu tysięcy.
To może warto też jeszcze jednak, panie generale, pomyśleć nad kwestią rzeczywiście kwalifikowania do wojska, no bo hmm, chyba przed mundurem nadal skutecznie, z tego co zorientowałem się, to jest raport doktora Piekarskiego, przed mundurem chroni skutecznie otyłość, a na otyłość według ostatnich danych cierpi no, prawie co czwarty Polak w wieku od dziesięciu do dziewiętnastu lat. Oczywiście nie każdy musi iść walczyć na front. Potrzebni są też ludzie na zapleczu. Może nie warto właśnie też rezygnować z ludzi, którzy na front może niekoniecznie się nadają, ale byliby bardzo cenni na tyłach, na zapleczu, w administracji.
Stan zdrowia naszego społeczeństwa, szczególnie ludzi młodych, jest zatrważający i to pan podkreślił. Natomiast naturalnie tak i nie wszyscy żołnierze, którzy e, są potrzebni w pododdziałach liniowych, e, muszą, e, mogą być o mniejszym poziomie sprawności. Bezwzględnie wszyscy ci, którzy są w pododdziałach liniowych, bojowych, muszą e, być kategorii zdrowia A i być zdrowymi ludźmi. Natomiast rzeczywiście w jednostkach tyłowych, na głębokim zapleczu, w formacjach obrony cywilnej, formacjach samoobrony i innych formacjach wspierających wojsko, bo przecież w przypadku wojny również formacjami takimi są które, te, które pracują w polskim przemyśle zbrojeniowym dla polskiej armii. Tam takich ludzi powinno się kierować, aby mogli wspierać cały potencjał obronny państwa, który jest potrzebny na wsparcie wojsk walczących na froncie.
Panie generale, to jeśli pan pozwoli, zostawmy potencjał Wojska Polskiego, a skupmy się na tym, co rzeczywiście dzieje się w Ukrainie, bo na Ukrainę mają trafiać samoloty F szesnaście. Niektórzy mówią pięć sztuk, inni nawet dziewięć. Czy to wpłynie jakoś na obraz tej wojny? Co samoloty F szesnaście dadzą ukraińskiemu wojsku?
Przede wszystkim, panie redaktorze, zwracam uwagę wszystkim na to, że Ukraińcy, zresztą podobnie jak i Polacy, ujawniają wszystkie swoje zamiary co do działań wojskowych. Moim zdaniem ujawnianie zamiarów na przykład posiadania samolotów F szesnaście czy kierowania na front czołgów Abrams jest destrukcyjnym działaniem, ponieważ przeciwnik wie wszystko to, co chciałby wiedzieć o potencjalnym przeciwniku. My o tym, że samoloty będą w Ukrainie, wiemy od ponad roku temu. I wtedy już mówiłem i przestrzegałem przed informowaniem Rosjan o tym, jakie są zamiary lotnictwa ukraińskiego, ponieważ Rosjanie od ubiegłego lata systematycznie niszczą lotniska ukraińskie, wykonują uderzenia na infrastrukturę lotniskową, czyli niszcząc możliwości bazowania lotnictwa ukraińskiego. Teraz pytanie, sześć samolotów.
trzydziestu pilotów. Wydaje się, że to jest stanowczo za mało, jeżeli chodzi o samoloty, bo zakładamy, że na każdy samolot trzeba dwóch pilotów, dwóch lub trzech pilotów nawet. Sześć samolotów wypełnia tą potrzebę, którą mają w tej chwili przygotowaną Ukraińcy, tych trzydziestu pilotów, ale te sześć samolotów nie zmieni oblicza wojny. I te sześć samolotów, podobnie jak wcześniej Abramsy czy Leopardy, będą obiektami polowań armii rosyjskiej. Rosjanie w roku ubiegłym już ściągnęli między innymi z Kalin, z obwodu królewieckiego, z innych obszarów systemy rakietowe S trzysta, S czterysta po to właśnie, żeby skuteczny parasol mieć swoi, nad swoimi wojskami skutecznie zwalczać F szesnaście ukraińskie. A zatem to bardzo, moim zdaniem, skomplikowany proces wdrożenia tych samolotów i stworzenie im warunków do swobodnego działania. Na dzień dzisiejszy, moim zdaniem, Ukraińcy będą mieli poważne problemy z efektywnym wykorzystaniem samolotów F szesnaście.
Wołodymyr Zełenski mówi, że jest gotowy do negocjacji. Pojawiły się nawet informacje, że w okolicy listopada ma nawet być gotowy jakiś plan pokojowy. Zastanawiam się, też niedawno w, we francuskich mediach bodajże Wołodymyr Zełenski przyznał, że do takich negocjacji może nawet dojść, jeśli cały czas wojska będą ścierały się we wschodniej Ukrainie. Czemu Wołodymyrowi Zełenskiemu jest teraz tak śpieszno do negocjacji, choć jeszcze wcześniej, niedawno przez cały czas mówił, że nie oddamy ani skrawka naszej ziemi?
Moim zdaniem sytuacja w, w armii ukraińskiej jest trudną sytuacją. Nie mają zasobów ludzkich. Armia ukraińska się wyczerpuje, potencjał młodych ludzi w Ukrainie moim zdaniem jest na wyczerpaniu. Nie, na, nie ma napływu z zewnątrz Ukraińców, a te zdolności, które w tej chwili odbudowują, między innymi Legion Ukraiński, to one będą gotowe do użycia nie wcześniej jak na jesieni. Na dzień dzisiejszy sytuacja na froncie jest bardzo trudna. Wprawdzie Rosjanie mają sukcesy taktyczne w zasadzie wzdłuż całej linii frontu, zarówno na północy, jak i na wschodzie i na południu. <clears throat> Ale Rosjanie mają przewagę strategiczną i to im pozwala tą przewagę strategiczną zyskiwać powodzenie na całym froncie. Zełenski ma świadomość tego, że Rosjanie mają tą przewagę, że straty, jakie ponoszą Ukraińcy, zresztą Rosjanie podobnie, one wyczerpują obie armie i nie stać na pewno Ukrainy na ciągłe wyczerpywanie swojego potencjału, bo ile można armii tracić na wojnie, nie mając warunków do tworzenia zdolności tej armii, czyli nie mając w dyspozycji kolejnych nowo przygotowanych jednostek wojskowych. Wydaje się, że Zełenski ma świadomość tego, że tego terytorium nie odzyska, które w tej chwili jest przez Rosję okupowaną łącznie z Krymem.
I moim zdaniem Zełenski coraz bardziej skłania się ku temu, aby takie rozmowy o zawieszeniu broni miały miejsce, ponieważ to ocali Ukrainę, która w tej chwili jest przez Rosję, która ma przewagę strategiczną, podkreślam, systematycznie niszczona, dewastowana i rujnowana Ukraina bez przyszłości. Zełenski odpowiada za Ukrainę, odpowiada za swój naród, bierze odpowiedzialność za wszystko to, co dzieje się w Ukrainie. Ma świadomość tego, że ta wojna jest wyniszczająca dla Ukrainy i dla narodu ukraińskiego. Stąd być może jego skłonność ku temu, aby rozpocząć rozmowy o zawieszeniu broni. Wydaje mi się, że czas ku temu nastał.
Tylko tutaj jest, wydaje mi się, panie generale, jeden problem, bo rozmawiałem ostatnio z medykiem pola walki z Polski, który jeździ do Ukrainy i on mówi, że tam ludzie z frontu wcale nie chcą się wycofywać. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że czy jeśli dojdzie do jakiegoś zawieszenia broni, podpisania jakiejkolwiek umowy pokojowej, czy ona rzeczywiście przetrwa? Czy to nie będzie tak, że Władimir Putin wykorzysta ten czas na odbudowę swojej armii i czy nie dojdzie do ponownej próby unicestwienia państwa ukraińskiego?
Wracając do wątku pierwszego, czyli do opinii naszego medyka. Oczywiście nastroje wśród żołnierzy walczących na froncie w kontekście tego, którzy są na froncie długi okres czasu, na pewno są zupełnie inne niż tych, którzy decydować będą za naród ukraiński. Żołnierze są Ukraińcy bardzo dobrymi żołnierzami, świetnie walczą, świetnie radzą sobie z żołnierzami rosyjskimi, ale decyzje strategiczne nie zapadają w okopach, tylko zapadają w Kijowie. Jeżeli by doszło do zawieszenia broni, faktycznie należy się obawiać tego, że to by dało warunki Putinowi do tego, żeby mógł swoją armię odbudowywać i że nie poprzestałby na tym, na czym zatrzymałby front w sytuacji, gdyby doszło do zawieszenia broni. Sprawą polityków i opinii międzynarodowej byłoby niedopuszczenie do wznowienia działań zbrojnych. Czy jest taka moc sprawcza wśród polityków, a głównie myślę tu o Chin, władzach Chin i Stanach Zjednoczonych, czy byłyby na tyle silne, sprawne, żeby utrzymać na wodzy zapędy Putina, ponieważ to, co pan mówi, absolutnie zgadzam się, ponieważ nikt Putinowi nie wierzy i nawet zawieszenie broni może być tylko czasowym zawieszeniem broni, które pozwoli Putinowi odbudować zdolności i dalej dążyć do dewastacji Ukrainy, bo na pewno jego celem jest podporządkowanie sobie Ukrainy. Jeżeli teraz część okupuje, której Ukrainy części na pewno nie odda, to nie należy wykluczyć tego, że może dążyć do kolejnych działań zbrojnych przeciwko Ukrainie, tym bardziej, że to będzie połączone z destabilizacją rządu w Kijowie, o co Putin będzie cały czas zabiegał. Także dwa fronty, polityczny i militarny, będą cały czas atutem Putina w walce przeciwko Ukrainie. A zatem trzeba zrobić wszystko, aby przed tą katastrofą Ukrainę, Ukrainę obronić.
Generał Waldemar Skrzypczak, były dowódca wojsk lądowych. Dziękuję, panie generale, za tę rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
To był program Newsroom Wirtualnej Polski. Nazywam się Paweł Pawłowski. Dziękuję państwu za uwagę i do zobaczenia.